Cypruś, Józia i skarb na dnie. Cypruś ze wszystkich pór roku najbardziej lubi zimę. Nie zmienia to jednak faktu, że nawet gdy mróz zbliża się wielkimi krokami i chłopiec z niecierpliwością oczekuje pierwszych płatków białego puszku, lubi wspominać letnie szaleństwa, rekordowe skoki na trampolinie w pełnym słońcu czy kilkugodzinne kąpiele w basenie w ogrodzie dziadków. Zresztą ostatnie lato było wyjątkowe, bo w życiu malca pojawiła się mała buldożka, Józia, która podbiła chłopięce serduszko. Nie sposób zliczyć ich wspólnych gonitw za piłką, biegów i skoków tak wysokich, że mamie oczy zdawały się wyskakiwać ze zdziwienia. <laughs> To były czasy. Mamusiu, a pamiętasz, jak któregoś dnia w lecie tak bardzo głęboko zanurkowałem, żeby pomóc Józi? Ni z gruszki, ni z pietruszki, zapytał Cypruś, jedząc jajecznicę z szynką i cebulką. Tak, tak, macie do czynienia z absolutnym miłośnikiem cebuli, nawet na surowo. Yy, jak to, <clears throat> yy, jak to nurkowałeś, Cyprusiu? Zatrzymała się mama w wirze sprzątania. A, no, bo ciebie wtedy nie było. Pojechałaś akurat na spotkanie z koleżanką czy coś. Fajnie wtedy było. Podasz mi jeszcze kromkę chleba? Zapytał beztrosko chłopczyk. Yy, proszę. Mama podała chlebek i dodała. A, ale momencik, momencik. Opowiedz mi o tym nurkowaniu, bo chyba jest coś, czego ja nie wiem. Cypruś zawahał się i uśmiechnął zadziornie, bo chyba właśnie sobie uświadomił, że ta historia miała pozostać jego tajemnicą. Ponieważ jednak już zaczął, wiedział doskonale, że mama tak szybko nie odpuści i stwierdził, że nie ma sensu udawać, że nie ma tematu. Och, no tylko się nie denerwuj, no bo wiesz, ja już bardzo dobrze pływam i nurkuję, zaczął. Mm, no, póki co to wiem, że uczysz się pływać i nurkować. O żadnych przygodach z nurkowaniem w basenie dziadków nie słyszałam, powiedziała zaniepokojona mama. Oj, ale ja wtedy nie miałem wyjścia, musiałem pomóc Józi, zawołał Cypruś.
Józi? Poczekaj, zacznij może od początku. Pojechałam wtedy na spotkanie, a ty pluskałeś się w basenie z dziadkiem i tatą, tak? Zapytała mama. A nie! W basenie siedział sobie tata, a ja wtedy biegałem za Józią. Bawiliśmy się jej ulubioną kostką. Rzucałem jej, ona mi ją z powrotem przynosiła i tak w kółko. No i w pewnym momencie rzuciłem za daleko i za wysoko i kostka wpadła do wody, do basenu. Musiała być dość ciężka, bo od razu popłynęła na samo dno, entuzjazmował się Cypruś. Mama dokładnie wiedziała, jak wyglądał basen u dziadków i wiedziała również, że dno było całkiem głęboko, zwłaszcza dla pięcioletniego szkraba. No i? Zapytała o ciąg dalszy z niepokojem. No i tata chciał ją wyjąć, ale ja mu zabroniłem, no bo przecież to ja wrzuciłem, więc ja musiałem wyciągnąć, prawda? No, więc z rozpędu wskoczyłem do basenu, <laughs> nawet nie przebierając się z ubrań w, w spodenki kąpielowe, tylko tak jak stałem. Co? Wykrzyknęła mama, a Cyprusia ta reakcja chyba tylko bardziej ucieszyła, bo opowiadał dalej. Tak, tak. I wiesz, nawet za dużo nie myślałem. Po prostu wziąłem głęboki wdech, <gasps> zanurzyłem się cały w wodzie i ziu, popłynąłem na samo dno wyłowić zabawkę Józi. I tata ci na to pozwolił? Zmarszczyła brwi mama, w myślach przygotowując się już do rozmowy, którą odbędzie z biednym tatą, gdy ten wróci z pracy. Nie zdążyłem zapytać go o pozwolenie, bo już po chwili wyłowiłem tę kostkę, a zanurkowałem strasznie, strasznie głęboko. I wiesz co jeszcze? Okazało się, że na dnie znajdowała się nie tylko kostka Józi, ale też najprawdziwszy skarb, opowiadał przejęty Cypruś. Skarb? Hmm, jaki skarb? Westchnęła mama. Znalazłem trzy monety pięciozłotówki. <laughs> Musiały wypaść komuś ze spodenek, ale po tym odkryciu należały już do mnie. Rozchichał się z radości Cypruś, a oczka świeciły mu się jak dwa płonące węgielki. Cypruniu, no to wspaniale, ale proszę cię, zawsze najpierw przygotuj się do nurkowania i nie nurkuj już więcej tak głęboko. Dobrze już, dobrze. Będę się przygotowywał, ale nic na to nie poradzę, że jestem mistrzem nurkowania. Rzucił nonszalancko Cypruś, a mama, no cóż, westchnęła i stwierdziła, że w sumie to lepiej, że dowiedziała się o wyczynie synka dopiero teraz.